Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Rejonowy w Pile w ósmym Zamiejscowym Wydziale Karnym z siedzibą w Złotowie w składzie tutaj obecnym po rozpoznaniu na rozprawie w dniu dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące czternastego roku, dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące czternastego roku, trzydziestego pierwszego października dwa tysiące czternastego roku i piątego grudnia dwa tysiące czternastego roku sprawy Piotra Tomasza, syna Jana i Stanisławy z domu Włodarczyk, urodzonego szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku w Złotowie, obwinionego o to, że w dniu dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące czternastego roku około godziny szesnastej czterdzieści na sali kinowej Złotowskiego Centrum Aktywności Społecznej w Złotowie przy ulicy Alei Piasta w trakcie trwania spotkania z felietonistą Danielem Passentem wszedł na salę wraz z nieustalonymi osobami i poprzez głośne krzyki zakłócił spokój i porządek publiczny. To jest o wykroczenie z artykułu pięćdziesiąt jeden paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń. Punkt pierwszy. Obwinionego Piotra Tomasza uznaje za winnego wykroczenia z artykułu pięćdziesiąt jeden paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń popełnionego w sposób wyżej opisany i za to na podstawie artykułu pięćdziesiąt jeden paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń wymierza mu grzywnę w kwocie pięciuset złotych. Punkt drugi. Na podstawie artykułu sto osiemnaście paragraf jeden Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenia w związku z artykułem sześćset dwadzieścia siedem Kodeksu Postępowania Karnego i paragrafu jeden punkt jeden rozporządzenia Ministra Sprawiedliwości z dnia dziesiątego października dwa tysiące pierwszego roku w sprawie wysokości zryczałtowanych wydatków postępowania oraz wysokości opłat za wniesienie wniosku o wznowienie postępowania w sprawach o wykroczenia oraz artykułu trzy ustęp jeden ustawy z dnia dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku o opłatach w sprawach karnych zasądza od obwinionego na rzecz Skarbu Państwa kwotę stu złotych tytułem zryczałtowanych wydatków postępowania i wymierza mu opłatę w wysokości pięćdziesięciu złotych. Proszę usiąść. Tytułem uzasadnienia. Proszę usiąść. W ocenie sądu zgromadzony w sprawie materiał dowodowy pozwolił na przypisanie obwinionemu Piotrowi Tomaszowi popełnienia zarzucanego mu czynu polegającego na zakłóceniu spokoju i porządku publicznego podczas spotkania z felietonistą Danielem Passentem, które w dniu dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące czternastego roku odbyło się na sali kinowej Złotowskiego Centrum Aktywności Społecznej w Złotowie. To jest popełnienia wykroczenia z artykułu pięćdziesiąt jeden paragraf jeden. Zgromadzony w sprawie materiał dowodowy, a przede wszystkim zeznania świadków obecnych na tym spotkaniu, które sąd uznał za spójne, logiczne, konsekwentne, wskazywały jednoznacznie na to, iż takie zdarzenie miało miejsce, a mianowicie protest, który zakłócił spokój i porządek w trakcie tego spotkania. Wśród tych świadków dwie osoby również rozpoznały obwinionego. Jednakże najistotniejszym tutaj dowodem w sprawie, co do którego sąd nie miał żadnych wątpliwości co do jego prawdziwości, jak również sposobu jego znalezienia się w aktach, Był zapis z przebiegu tego zdarzenia, na którym wyraźnie widać, jak to zdarzenie przebiegało, że w grupie tej osób był również obwiniony, który trzymał transparent i razem z tą grupą wykrzykiwał różne hasła. Podnieść należy, że obwiniony Piotr Tomasz również nie kwestionował swojego udziału w proteście przeciwko zaproszeniu na spotkanie Daniela Passenta i wyrażeniu tego poprzez skandowanie różnej treści haseł, motywujących, motywując taką postawę patriotycznymi pobudkami związanymi z przeszłością Daniela Passenta. Należy zauważyć, iż przedmiotem ochrony określonym w artykule pięćdziesiąt jeden paragraf jeden jest prawo obywateli do niezakłóconego spokoju i porządku publicznego oraz niezakłócony spoczynek nocny, które to nie powinny być zakłócane jakimkolwiek zachowaniami wykraczającymi poza ogólnie czy też zwyczajowo przyjęte normy społecznego zachowania się. Naruszenie tej normy w jej podstawowej postaci określonej w paragrafie jeden cytowanego przepisu może nastąpić poprzez przykładowo wyliczone przez ustawodawcę zachowania w postaci krzyku, hałasu, alarmu lub innego wybryku, a zatem takiego zachowania człowieka, który odbiega od powszechnie zwyczajowo przyjętych norm postępowania w określonej sytuacji, czyli w danym miejscu, czasie i okolicznościach, i które zdolne jest zakłócić spokój, porządek publiczny, spoczynek nocny albo też wywołać zgorszenie w miejscu publicznym. Poprzez zachowanie wymienione przykładowo w dyspozycji artykułu pięćdziesiąt jeden paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń należy rozumieć krzyk jako wydawanie dźwięków zawierających pewną określoną treść lub też dźwięki nieartykułowane, czyli całkowicie jej pozbawione, na przykład wrzask, hałas jako nieskoordynowane głośne dźwięki, stuki, trzaski, czyli wrzawa, zgiełk, harmider, rumor, a także albo też głośne zakłócająca spokój kłótnia. Alarm jako znak, sygnał zawiadający o grożącym niebezpieczeństwie, wzywającym do gotowości czy też określonego działania. Użycie przez ustawodawcę określenia zakłócenie wskazuje, że chodzi o wywołanie gdzieś niepokoju, zamieszania naruszającego ustalony porządek, normy współżycia społecznego czy też naturalny bieg sprawy, co w efekcie powoduje oburzenie, poddenerwowanie lub zgorszenie. W rozumieniu artykułu pięćdziesiąt jeden paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń zakłócenie spokoju publicznego oznacza takie zachowanie podjęte w miejscach ogólnodostępnych lub też niedostępnych, które narusza stan równowagi psychicznej nieoznaczonej liczby osób znajdujących się w miejscu publicznym, przy czym skutek działania sprawcy przewidziany w dyspozycji przepisu musi wystąpić przynajmniej w stosunku do jednej osoby. Zakłócenie spokoju publicznego to naruszenie równowagi psychicznej ludzi powodujące negatywne przeżycia psychiczne nieoznaczonych osób, powstające z bezpośredniego oddziaływania na organy zmysłów. Nie budzi wątpliwości, iż opisane zachowanie obwinionego wywołało wskazany skutek. Z zeznań świadków Sylwii Mróz, Kingi Trojanowskiej oraz Leszka Trojanowskiego wynika bowiem jednoznacznie, że zachowanie obwinionego, które z całą pewnością znacznie odbiegało od przyjętych w społeczeństwie norm zachowania, wywołało skutek w postaci zdenerwowania, zdegustowania i obawy, jak też uniemożliwienia swobodnego przebiegu spotkania.
Chociażby fakt ten wynika z tego, że jedna z pań próbowała zerwać ten transparent. Osoby podniosły się zdenerwowane w stosunku w tamtą stronę. Nie kwestionując prawdziwości deklarowanych przez obwinionego Piotra Tomasza intencji jego działania, podkreślić trzeba, iż jego forma była z całą pewnością nieodpowiednia i sprzeczna z obowiązującymi zasadami zachowania. Zwłaszcza że spotkanie z felietonistą Danielem Passentem miało mieć taki przebieg, iż przewidywało możliwość wypowiedzenia się przez uczestniczące w nim osoby i zadawanie pytań gościowi. Konfrontacja na tego rodzaju spotkaniach jest dopuszczalna, o ile ma formę dyskusji i debaty. Okrzyki, by w czerwoną hołotę uderzyć raz sierpem, raz młotem, czy też całkowite zagłuszenie zaproszonego gościa innymi hasłami skandowanymi przez grupę osób, w tym obwinionego Piotra Tomasza, formule tej nie odpowiadają. Nawet jeśli pewne osoby dobrze się w tej atmosferze czują, to właśnie jednym z celów wyroku sądu jest wskazanie sprawcy wyzwisk, wyraźnej granicy między tym, co uchodzi na przykład na piłkarskim stadionie, a niedopuszczalne jest w trakcie autorskiego spotkania organizowanego przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Złotowie. Co bowiem uchodzi na stadionie, nijak ma się do standardów obowiązujących na terenie Złotowskiego Centrum Aktywności Społecznej. Wyzwiska, obelżywe słowa to coś, co budzi odrazę na terenie placówki kulturalnej. Zachowanie obwinionego nie miało nic wspólnego z dopuszczalną formą wyrażenia opinii i prezentowania własnych poglądów w ramach debaty publicznej. Było jej całkowitym zaprzeczeniem i zakłóciło spokój i porządek publiczny w trakcie tego spotkania. Innymi słowy, motywacji pana na działania sąd nie kwestionuje i nie podważa. Rozumie ją i szanuje pana prawo do posiadania zdania na temat pana Daniela Passenta, jak również do krytykowania jego przeszłości, działalności czy też osoby. Jednak nie to samo w sobie było przedmiotem tego postępowania, ale to, w jaki sposób się to stało. Odbyło się to w taki sposób praktycznie jak na stadionie. To było, weszła grupa osób, która zaczęła krzyczeć, używając obelżywych słów czy wyzwisk, przerywając tej osobie prowadzenie spotkania, jak również możliwość wysłuchania tego spotkania przez osoby, które na to spotkanie przyszły, bo chciały, bo mają inne zdanie, czy też mają inną opinię na ten temat, na temat pana Daniela Passenta, co winien pan również uszanować. Tak więc, by nie można było mówić tutaj o zakłóceniu spokoju i porządku publicznego, należało poczekać do momentu, w którym Miał zostać udzielony głos publiczności i wówczas wyrazić swoje zdanie, a nie w trakcie spotkania wbiegać z transparentem i używać do tego wyzwisk i słów obelżywych. Można swoją opinię na temat osoby, jak również na temat krytyki jej zachowania wyrazić w inny, w kulturalny sposób. Zwłaszcza że całe spotkanie miało miejsce w placówce, która w tej miejscowości uchodzi za placówkę kulturalną, nie mając innej dostępnej. Tak więc można było zabrać głos, zapytać, pyta- zadać pytania, zwrócić uwagę, również skrytykować, ale w sposób kulturalny i dopuszczalny w takich miejscach, tak by osoby, które z wiadomych sobie tylko powodów popierają działalność, nie krytykują, bo mają do tego takie samo prawo, jakie ma pan do krytykowania tej działalności. Tak więc forma tego protestu, zdaniem sądu, zakłóciła spokój i porządek publiczny. W związku z tym został pan uznany za winnego tego wykroczenia. Wymierzona została panu kara pięćset złotych grzywny. Nie jest to grzywna wysoka. Sąd wziął pod uwagę, iż faktycznie ten protest nie zakończył się żadnymi negatywnymi konsekwencjami dla żadnych z uczestników. Nic nie zostało zniszczone, nic się nie stało. Jak również tym, że nie był pan karany ani za przestępstwa, ani za wykroczenia. Jednocześnie sąd uważa, że ta kwota pięćset złotych będzie wystarczająca, by zrozumiał pan naganność swojego postępowania, a mianowicie tego, że opinie w miejscach publicznych, w placówkach kulturalnych, w których biorą udział również inne osoby, które mogą mieć inne od pana zdanie, należy wyrażać z uszanowaniem także innych obecnych tak osób. Bo gdybyśmy pozwolili na to, by wszyscy w taki sposób wyrażali swoje opinie, to tak naprawdę to spotkanie ani by nie miało możliwości przebiegu, ani jedna i druga strona nie byłaby w stanie siebie zrozumieć, odpowiedzieć na zarzuty. To powinna być dyskusja, debata, wyrażenie, ale w formie kulturalnej. Jednocześnie sąd zasądził koszty, albowiem to pana zachowanie spowodowało toczące się tutaj postępowanie, w związku z tym te koszty. sto złotych przewiduje ustawa w przypadku prowadzenia postępowania w sprawie o wykroczenia, natomiast pięćdziesiąt złotych wynika stąd, iż jest to dziesięć procent wymierzonej kary. Stąd też pięćdziesiąt złotych. Dziękuję, to wszystko. Pouczam jeszcze, że wyrok nie jest prawomocny.
I przysługuje od niego apelacja do Sądu Okręgowego w Poznaniu za pośrednictwem tutejszego sądu. Siedem dni na złożenie wniosku o uzasadnienie od dzisiaj, następnie czternaście dni od otrzymania apelacja do Sądu Okręgowego za pośrednictwem tutejszego sądu. Dziękuję. To wszystko.
Nie wiem.